Selmę na scenariuszu Paula Webba wyreżyserowała Ava DuVernay i przepraszam, jeśli pomyliłem coś w wymowie tego imienia, ale ja nie mam pojęcia, jak się czyta po angielsku, bo jestem z Polski, więc <laughs> hej, macie to samo, nie? Nie. Biograficzny film o Martinie Lutherze Kingu, czyli postaci, która walczyła o prawa równości czarnych obywateli w U S A. Tak to jest najogólniej rzecz biorąc. Poszedłem na ten film tylko dlatego, że dostał Oscara za najlepszą piosenkę. Znaczy, serio? To, to, to jest jakiś wyznacznik w ogóle? Film wszedł do nas, do Polski jakieś dwa miesiące po tym, jak była gala rozdania Oscarów. Czemu? Jak kogokolwiek jeszcze interesował ten film, to chyba ściągnął w ogóle z torrentów, ale ja chciałem być legalny i wspierać przemysł czy coś. Selma o, zbierała bardzo spolaryzowane opinie. Niektórzy mówili, że to o, genialny film, na który Ameryka zasługuje, czy jakieś inne opinie pokroju Snajpera, wiecie. Drudzy mówili, że to o, kolejny white guilt movie, i który baszuje wszystkich białych. Bardzo mi się spodobało w Selmie, że ten film nie jest właśnie tendencyjny, to jest bardzo inteligentny i balansujący film. Wielką wadą bardzo wielu tych filmów o, o rasizmie i dyskryminowaniu czarnych ludzi było to, że w tych filmach wszyscy biali ludzie byli źli, byli negatywnymi postaciami, jakby tam nie było żadnej e, postaci, która była biała, która robiłaby cokolwiek dobrego dla naszych protagonistów, bo to jest właśnie wielka zaleta Selmy. Ten film nie obraża jakby nikogo osobiście za, za to, że na przykład jest biały i e, biali e, byli rasistami wobec e, czarnych wtedy i dlatego właśnie biali widzowie muszą być winni. Tak jak wiele filmów o rasizmie tak robiło. Ten film jest faktycznie inteligentny i ogranicza cały ten konflikt i sprawia, że jako widz czujesz się zaangażowany w całą tą sytuację obrony praw człowieka i stąd wynikają prawdziwe emocje w tym filmie. I z tego, co słyszałem, wiele osób krytykowało Selmę za to, że ten film jest po prostu nudny, że tam się jakby nic nie dzieje. Uważam, że to jest bardzo wielka zaleta, bo ten film po prostu pokazuje, co się tam działo, jakby on nie próbuje nam niczego tak strasznie, strasznie tłumaczyć. Po prostu widzimy zaistniałą sytuację, obserwujemy, jak ci ludzie robią politykę, co mi się strasznie podobało, tak bardzo e, dogłębnie obserwujemy ich wszystkie manipulacje i te sceny trwają naprawdę dużo czasu. Są jeszcze sceny z rodziną Luthera Kinga. Potem w końcu dochodzimy do tych scen marszu. Swoista monotonia tych scen, w których oni rozmawiają i robią politykę, strasznie kontrastuje z tymi wszystkimi scenami napadania policjantów na maszerujących. Po prostu sprawiało, że te sceny były jeszcze mocniejsze. Reżyserka zastosowała bardzo fajne zabiegi techniczne. One są bardzo proste. Po prostu sprawiało, że te sceny robiły jeszcze większe wrażenie i były bardzo mocne i strasznie obrazowe. To wywołuje dokładnie takie emocje, jakie powinno wywoływać. No więc jak sama wartość intelektualna filmu mi się naprawdę strasznie podoba i samo to obrazowe przedstawienie tych wszystkich marszów jest yy, naprawdę wyśmienite, Tak, ze scenariuszem miałbym więcej problemów. Martin Luther King został zagrany przez Davida Oyelowo, jakby nie, nie znam tego aktora do końca. Jednak ten film jest naprawdę świetny. Doskonale oddaje tą niesamowitą charyzmę, jaką cechowała się ta postać. Ale też wiecie, scenariusz sprawiał, że można się było z nią utożsamić. Oyelowo bardzo skutecznie oddaje różne stany tej osoby i moim zdaniem wypada ona bardzo autentycznie. Dużo osób mówiło, że o, w tym filmie przedstawiamy wady Martina Luthera i po prostu to będzie taka strasznie realistyczna postać. No jak ona ma swoje rozterki i te wszystkie rzeczy i to wypada dobrze, tak jakby nie widziałem w tej postaci jakby nic takiego strasznie złego, znaczy ona popełniała błędy i dobrze to zaznaczono. Ona tak naprawdę utrzymuje ten film, to jest w niej takie spoiwo emocjonalne, dlatego że poza tą rolą nie ma tu zupełnie jakby w ogóle prawie, że ciekawych ról, naprawdę. Są po prostu ludzie i w większości gadające głowy i to jest spora wada. Każdym razem jak były na przykład te sceny z prezydentem czy innymi y, urzędowymi, to one były strasznie przewidywalne i ja naprawdę wiedziałem, co tam się stanie. I mam wrażenie, że to wynikało ze specyfik tych postaci, które jeśli już były, były bardzo proste. I niektóre, mam wrażenie, w ogóle nie były napisane. Tak samo było ze scenami w domostwie Martina Luthera Kinga z tą całą jego rodziną. Jak to wszystko było bardzo dobrze zagrane i ogólnie działało jako scena dramaturgiczna, a tak na przykład jego żona raczej nie ma, jakby to jest po prostu typowa żona y, jakiegoś wizjonera w filmie. <laughs> Powinien być, powinien być taki gatunek postaci. Rozumiem jej rozterki, te wszystkie sceny były całkiem angażujące, tak no ze strony fabularnej scenariusza ta postać mogłaby być wykorzystana bardziej ekonomicznie i skuteczniej, takie mam wrażenie. Martin Luther King wypada naprawdę świetnie jako postać. Reszta, cała reszta jest raczej średnia i to nie jest tak, że żenująco, to mogłoby być lepiej napisane po prostu. Nie podobała mi się jeszcze strasznie muzyka i Jacek Napora na Filmwebie powiedział, że można by ją po prostu wstawić do klanu. No i ma zupełną rację, ona jest po prostu słaba. Ckliwa, średnio, podbudowuje napięcie i po prostu jest taka strasznie typowa i trywialna i banalna. Bo jak już mówiłem, sama ta intelektualna warstwa filmu strasznie mi się podoba. To, w jaki sposób został wyreżyserowany i to, w jaki sposób został zagrany, spoko. Natomiast w tym filmie jest mnóstwo takich bardzo małych pierdół, które po prostu przeszkadzają i odwracają uwagę, ale poza tymi wszystkimi pierdołami to spoko. Selma moim zdaniem jest naprawdę solidnym filmem. Myślę też, że ten film ma sporą wartość intelektualną, to znaczy nie jest takim właśnie typowym white guilt movie, który wszystkich białych oskarża o po prostu rasizm. To jest bardzo sprawiedliwy film i rozdaje wszystkim tą jakby sprawiedliwość, jeśli wiecie, o co mi chodzi, więc e, myślę, że to jest spora wartość na tle innych filmów o tej tematyce. A z tych wszystkich powodów Selma mi się po prostu podobała i dam jej trzy i pół na pięć, bo to dobry film i idźcie do kina na niego, bo, bo polecam. Jeśli recenzja wam się to... A. Powiedzcie oczywiście, jak wam się podobała recenzja i film jest już długo w kinach, więc jeśli byliście na nim, to powiedzcie, jak wam się podobał film. Może się ze mną nie zgadzacie, piszcie oczywiście, ja wam odpowiem na wszystkie komentarze, widzę je oczywiście. No i ja się z wami żegnam i do następnego razu.